Całe uzdrowiska tam są, nie? Restauracje są, jadłodajnie, wiesz, także. Jak macie dawać tutaj po 5 zł za przejazd do Połomii, to tam to samo, rozumiesz, koszt.
Grażynka tak wczoraj opowiadała, nie?
Tak.
Tak? No to jak zostawiam, to nie wiem, to trzeba zobaczyć.
Jeszcze nikt nie wie.
Mogę jechać, mogę wrócić autem, nie? Bo jak pojadę autem, to mi to nie robi.
No pewnie, że możesz wrócić.
Też autostradą?
Nie, w tamtą stronę jechaliśmy normalnie.
Za Benkiem jechał.
Oż kurde.
No, za Benkiem. A z powrotem Beniek mówi, znasz drogę? Znam. Jak pojechał na autostradę, tak my wyjechali prawie w Kędzierzynie, wiesz?
Rybnik jechały, tak jak ja pamiętam, my z dziewczynami też jak jechały to przez Rybnik i szybko.
No czasami tak, no czasami tak, ale jak masz jakieś godziny takie południe. My w Strumieniu już dawno kupujemy jajka, wiesz? Tam jest jeszcze więcej rzeczy takich mają, kartofle mają dobre. Bo oni tam chyba mają jakieś gospodarstwo, rozumiesz? A, bo to się wzięło ostatnio, jak przywiózł tą dziewczynę, nie? Nie wiem, jak i tam było na imię, ale taka dość już ciasna, no fajna dziołcha, nie? No, jak dziołcha, nie? Młodsza od nas. No i tam myśmy go tam zaczęli podbierać, rozumiesz, to wtedy powiedział, nie? Żonę i koniec.
Wierny jest jej.
Tak. No bo tego taka dziewczyna będzie trzymała.
No pewnie.
No.
Rowerzyści też już sezon zaczęli.
No ja w tym roku jak łapię za rower, no, jak...
To dziewucha.
Nie, poczekaj aż on. No to się ma spakować.
W Skoczowie. Tam jest kładka tylko dla rowerzystów i dla pieszych, wiesz?
Tak.
Znaczy jest dla pieszych, ale my rowerami też tam.
Nie, dzisiaj ona po obiedzie przyjdzie.
Aha.
Ty, 2,39 gaz, obejrzyj.
To tanio czy drogo?
Cika, PESEL. Ja mówię, a co jak ja idę chleb kupić, to też PESEL daję, wy jesteście sprzedawcą. Ja jestem kupującym, nie? Wiesz. I potem facet przeprosił mnie, dzwonił i przeprosił. Bo zrobiłem szumu w spółce, wiesz.
No cześć. Ja jadę do Brennej na Morsy. No.
No, tu z 20 lat już są, ale ich zawsze ich przecinam. Ja teraz już nie przecinam, bo chcę ich oddać. A tak ich zawsze przecinam, że oni nie jest taki, wiesz, na dole. Już widziała.
Chcesz obciąć sobie warkocz?
Wiesz, widziałaś na dole taki cienki, a ja zawsze to obcinam.
No.
Jakby ich nie obcinała, to pewnie już za kolano by były.
Mhm.
Ty masz to czarny pieprzyk?
Wiesz co, taka mi się taka krwinka.
Tylko my nie będziemy przejeżdżać wodę.
Weź wykręć. Bo mi lusterko zasłoniłaś, wiesz?
Przepraszam.
Most.
Popatrz, żeby ci nie zajęło.
Ja nogę z gazu dałem, zdjąłem, żeby on będzie wjeżdżał, a on się czai. Mamy. Wczoraj była piękna pogoda, była tak jak dzisiaj prawie było. Nie zawsze, bo trochę słońce zachodziło. Ale była piękna pogoda, temperatura była minusowa. Super się jeździło wczoraj.
Ale ja mam zawsze spuchnięte takie grube kolana, ja mam, wiesz. I te spodnie to...
Spacerowicze nad Wisłą chodzą.
To co, dziewczyny, w sobotę jedziemy na ten... Do Karwiny?
No, ale dzwoni, że jedziecie, a ja w Rybniku. Siedziałam, filmy oglądałam. U koleżanki.
Jutro już mam po obiedzie, to weźmiesz. Nie mogę doczekać się drugiej zmiany czasami.
Mój brat też tak lubi drugą zmianę, a ja nie lubię drugiej zmiany.
To ja tak za bardzo jej nie lubię, ale już po 3 dniach to już chcę drugiej zmiany. To ja tylko 4 godziny mam tak. 15 na rano. A 5 dni wolno.
Patrzcie, jak tu fajnie śniegu jest dużo.
No.
No jest śniegu.
I tak słońce razi od tego śniegu.
No.
Tak.
I gdzie byliście na nartach? Tu w Brennej?
Proszę? Na nartach?
Wczoraj.
W Oszczadnicy na Słowacji.
Aha.
Bartek też sam jeździ.
No ale ja to wiesz.
No ja nie lubię sama.
Nie no.
I on mówi, że on nie lubi ni z kim wtedy jechać, bo też tam taki...
Za tymi krzokami?
No widzisz tą lufę do góry zieloną.
Aha, a no tak. <laughs> Zwolnij.
Już jest nasz Jasiu? Wiesiu?
Nie, nie, wszystko jest. Ja pijesz.
Nie wiem. To zależy, ile jest.
Dwa dziennie?
Patrzcie, jak tam po lewej stronie pierdolę jest.
A druga sprawa jeszcze, powiedzieć ci piwa ile, nie?
No.
No.
Ja nie lubię piwa.
A ja mogę wypić kilka piw, mnie to na mnie robi różnicę, ale ja nie piję szybko piwo na akord. To Joanna szybciej pije piwo ode mnie.
Ja też szybko piję. Ja nie umiem długo pić.
No, ja piję wolno.
Coraz więcej śniegu, patrzcie.
Myśmy pojechali raz na wycieczkę z PTTK do... Takie piwo słodkie i słabe, to tak. Latem. A tak to wolę jakoś słodkie, to jest napój, nie na słodkie.
Nie, nie, ale tu wiesz, cytryny dusisz, lód, cytryny wyduszasz, potem limonki jeszcze i pałka pełna, że niedobre jest.
Ale ja się nie odzywa.
Nie myśl o tym.
Coś mi tak.